Jak sprawić, żeby czas na emeryturze spędzić nie tylko na beztroskim odpoczywaniu, ale także na poszerzaniu horyzontów i na integracji? Z ciekawym rozwiązaniem pospieszył Instytut Rozwoju Zrównoważonego, który zaprosił koszalinian, którzy ukończyli 60. rok życia, do wzięcia udziału w projekcie I ty zostaniesz seniorem. Inicjatywa dofinansowana została ze środków rządowego programu wieloletniego na rzecz osób starszych Aktywni Plus.
Instytut Rozwoju Zrównoważonego jest wnioskodawcą i liderem projektu pod tytułem I ty zostaniesz seniorem. Projekt ten realizujemy w partnerstwie z Domem Pomocy Społecznej Zielony Taras i w ramach tego projektu organizujemy szereg różnych przedsięwzięć, przede wszystkim warsztaty dla seniorów, także wyjazdy integracyjne. Te rzeczy już mają miejsce, odbyły się, większość z nich się odbyła. Jednymi z takich właśnie atrakcji projektowych są konferencje. Zaplanowaliśmy dwie konferencje na naszych dwóch uczelniach w ramach współpracy z uniwersytetami trzeciego wieku. Staramy się, żeby motto czy hasło, nazwa tego projektu I ty zostaniesz seniorem nie brzmiała jak, nie wiem, groźba, przestroga, ostrzeżenie. Raczej zachęta do tego, żeby pomyśleć tak na spokojnie, przygotować się do tego, że starość większość z nas dopadnie i dobrze byłoby być na ten moment przygotowanym, wiedzieć, z czym się to wiąże, wiedzieć, jakie są zagrożenia, jakie są też możliwości, jakie są plusy i minusy tej sytuacji. O tym między innymi będziemy rozmawiali na tej konferencji.
Pierwsza z konferencji odbyła się 19 listopada w siedzibie Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Wśród prelegentów znaleźli się eksperci z różnych dziedzin.
Dzisiejszą konferencję organizujemy dla naszych studentów, studentów kierunku pielęgniarstwo, ale też dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ponieważ choć nazwa, tytuł naszej konferencji mówi, jak sama nazwa mówi, co powinniśmy wiedzieć o starzeniu, nasi słuchacze no jeszcze nie zawsze wiedzą, z czym ten czas seniorski się łączy, więc dzisiaj chcielibyśmy tak troszeczkę oswoić ten temat, przybliżyć od strony medycznej, ale od strony takiej też społecznej, międzyludzkiej, kulturowej, tak żeby nasi słuchacze poczuli się w tym wieku jak najlepiej, jak najprzyjemniej weszli w ten czas seniora, seniorki.
Przede wszystkim będę mówiła o ofercie miasta w ramach pomocy społecznej, z jakich form wsparcia mogą skorzystać, więc To będzie może bardziej techniczne moje zadanie, przedstawienie tej oferty. Natomiast jeżeli mówimy o starzeniu się, to powinniśmy się wszyscy przygotowywać do starzenia się, być przygotowani na wiele rzeczy, mieć pomysł na już tę jesień życia i myślę, że ta oferta, którą zaprezentuję, ułatwi to naszym seniorom.
W wydarzeniu udział wzięli m.in. słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy podkreślają, że Koszalin oferuje szeroki wachlarz propozycji spędzania czasu.
Jestem członkiem Viva My. Również chodzę na zajęcia Uniwersytetu Rozwoju tego Zrównoważonego, jak również Uniwersytet Trzeciego Wieku na Politechnice Koszalińskiej. No i tak właśnie korzystam również z takich na bieżąco. Jak słyszę jakieś ogłoszenie, a mnie to zaciekawi, a jest sporo takich ogłoszeń, więc wybieram, co mnie interesuje i korzystam z tego. Oczywiście kino, teatr, filharmonia.
Dla chcącego nic trudnego. Mówię tylko, żeby były większe finanse, to byśmy mogły świat do góry postawić.
Druga z zaplanowanych konferencji pod tytułem Wybrane aspekty starzenia się odbyła się 10 grudnia w Politechnice Koszalińskiej. Na wydarzenie zaproszeni zostali słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Koszalina. Wśród prelegentów znaleźli się Grażyna Sienkiewicz, dyrektor Domu Pomocy Społecznej Zielony Taras oraz psycholog Sebastian Konrad. W ramach projektu, w którym udział wzięło 220 osób, w tym 200 osób w wieku senioralnym, zorganizowano liczne zajęcia i warsztaty.
Robiliśmy research wcześniej, jakie zajęcia by seniorów interesowały i na ten moment mamy właśnie w tym projekcie zajęcia m.in. z rękodzieła, muzyczne, literackie, komputerowo-smartfonowe, zajęcia z bezpieczeństwa, które są prowadzone przez pana policjanta, ale także zajęcia z gimnastyki i z tenisa stołowego. Seniorów dzielimy na grupy, żeby zajęcia były w komfortowej atmosferze, się odbywały. Także jedna dzisiaj właśnie z grup ma zajęcia z rękodzieła.
Jesteśmy sekcją rękodzieła artystycznego. W związku z tym uczymy, dotykamy różnych technik. Malowałyśmy na szkle, robiłyśmy kompozycje z materiału roślinnego, suchego. Dzisiaj przyszedł czas na makramę i robimy takie małe ozdoby świąteczne. Makrama taka modna, dzisiaj wszyscy to robią, więc my też chcemy, chociaż malutkie przedmioty, ale trochę tego doznać jakby. My jako seniorzy dbamy o to, a mamy bardzo świadomych seniorów. Wiedzą dokładnie, że trzeba właśnie uczyć się nowych rzeczy. Chodzą na gimnastykę, bo przecież mamy też sekcję taką i Nordic Walking, i gimnastyka.
Uczenie się nowych rzeczy bardzo nam pomaga, w związku z tym coś, co nigdy nie było dotykane, na przykład makrama albo malowanie na szkle. Bardzo dobrze nam działa na nasz umysł, na nasz mózg, na naszą sprawność. No ja oczywiście dbam też, żeby ta motoryka dłoni była poprawiona, skupienie, koncentracja. Nie mówiąc o tym, że jesteśmy razem, a takie interpersonalne kontakty, no to nas w ogóle koją.
Satysfakcja jest z tego, że zrobiłaś sama. Także to o tyle jest ciekawe, bo czasem warto wiedzieć, jak pewną rzecz się wykonuje i ile trzeba w pracy włożyć w to, kiedy płacimy komuś za robotę. <laughs> Rękodzieło tak zwane.
Przechodząc na emeryturę, chciałam dalej kontynuować i mieć te 5 minut życia dla siebie, więc korzystam ze wszystkiego, co jest możliwe. Chodzę właśnie na warsztaty malarstwa, robienia tych właśnie makramy, chodzę na jogę, komputery, także chodzę jeszcze na taniec oprócz tego i jeszcze należę do Politechniki, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Także ja wykorzystuję swoje 5 minut maksymalnie ile się da.
Seniorzy uczestniczyli też w zajęciach dotyczących bezpieczeństwa w przestrzeni publicznej.
Sami również, że tak powiem, podkręcamy to zjawisko poprzez wyobraźnię. Wyobrażamy sobie, że może coś być bardziej wartościowe, bo jest trudno dostępne.
W ciągu 3 miesięcy, bo warsztaty trwały od września do grudnia, seniorzy mieli szansę rozwinąć swoje zainteresowania, odkryć ukryte dotąd talenty, zadbać o kondycję psychofizyczną i nawiązać nowe znajomości. Dzięki inicjatywie światło dzienne ujrzy też wyjątkowa publikacja.
Przygotowujemy do druku przewodnik pod tytułem takim samym jak projekt, czyli I ty zostaniesz seniorem. Przewodnik ten będzie właśnie pokazywał te dolegliwości starszego wieku, ale też i pozytywy. Chcemy pokazać i jedno, i drugie, chcemy dać taki obraz starzenia się, który będzie bardziej pokazywał realia, czyli to, czego nie lubimy, tak jak i te szanse, które starszy wiek daje. Przewodnik powstał na bazie wypowiedzi uczestników i innych seniorów, którzy zechcieli w tym wziąć udział.
Witam Państwa w imieniu Grupy Teatralnej AST pod patronatem Instytutu Rozwoju Zrównoważonego.
W ramach projektu powstał również mini spektakl teatralny, który napisany został z myślą o przedsięwzięciu, a zagrali w nim seniorzy.
Rozwiodłem się rok temu. A to współczuję. Nie ma czego, nie mogliśmy już ze sobą wytrzymać.
A, to gratuluję.
Dziękuję.
Spektakl pod tytułem Biuro Matrymonialne obejrzeć można na kanale Instytutu Rozwoju Zrównoważonego w serwisie YouTube.